Siemka widzowie. Siemka widzowie, dzisiaj gramy w Adopt Me. I widzicie. Patrzcie, ile mam już kasy, bo zbieram na nowy dom. Mamy pokazać na jakim? Gdzie to jest? No tu. Zbieram sobie albo na ten, albo jestem te, na tego, no wiecie, na ten house. Wiecie na przykład, który jest lepszy, ale dzisiaj chyba zbieramy sobie na tego. Tego sobie dzisiaj zbieramy. Albo jak jeszcze nam zostanie chwilkę minut. Dobra. No tu się miał taki ten do szukania czegoś. I na przykład by były jakieś małe literki lub coś. A wiecie, o co chodzi z tym lipkiem i z R? O to chodzi. Po prostu mogę na nim siedzieć. Macie konkurs na jego wygranie chyba. Albo jeszcze dzisiaj innego fajnego peta dostanę za darmo. To może właśnie będzie na tego pet, peta konkurs. O. Chyba tu nie zdobędziemy. No. O jest, Jim Egg. Dobra, to poczekajcie. Ja się przebieramy za nubka. Więc dostać pet. To chyba w taki sposób go dostałam. No też możecie spróbować. Dobra, żartuję, w taki sposób go nie dostałam. Tradowałam w sześćdziesiąt się. Dostałam go za darmo, a potem tak, tak miałam. Nie za darmo. To tylko fokę dostałam za darmo. O, nie to się dałam, a, a. Tak to wyglądało. Nie za darmo. Dobra, dobra. Czyli chyba zbieraj na to auto, prawda?
Dobra. Mam nadzieję, że mi tu żadna Edward nie wyskoczy. No tutaj mi się gra zlagowała. Za dużo nie mam połączenia z internetem. Tego bym chciałam na odcinku. A tu co się dzieje? O. A, tu. Uwaga, możecie dzisiaj się doczekać. Parę minutek. Odcinek z Brookhaven. Nie. Nie. Zbagowałam się. Dobra, idziemy. Która seria Podboje umarła. To ja w ogóle nigdzie nie ogląda. Nie chcecie dołączyć do mojego teamu Amerykinki. Bo niestety nie, nie mogłam. Nie wiem, jakiego innego mogłam. Wiem. To na razie takie stworzyłam. Klub. To musicie sobie taki, jak macie taki nick w Adobe Me, Lena oficjalna youtuberka. A i z duszkiem i tak wyglądają to, to jestem ja. Wy, a na Brookhaven, że jestem rekinkiem. No tu nie znalazłam fajnych ubrań. Mam tylko tu. Co tu się stało? No, Big Man. Jest. Sorry, ale ja nie mam odpalonego live'a. I nie mogę robić po prostu live'a. Mam po prostu zamiast odcinki. Zamiast odcinki, zamiast um, na żywo to będą odcinki. Mam, um, zawsze mówię witamy na live'a. Ała. To mnie bolało. Mogę przyznać. Dobra, chyba nie dobijemy. Mamy za mało tych rzeczy. W ogóle kiedy mój film um, trwał jedenaście minut, a na przykład, a na przykład chciałam dać No, dałem na dziesięć minut. To mi w ogóle nie poszło. Śmieszne. To nie można dać na dziesięć minut. Musicie sobie przewinąć na dół i chyba mój trzeci odcinek. To jest ten, co ma jedenaście minut. No chyba mam jakąś dziesiątką. Chyba mam, że jaką gdzieś. No nie mogę się patrzeć, bo będzie widać moją twarz. A ja nie będę pokazywać twarzy dopiero do osiemnastki. Dobra, mi słów. Sorry, ale chyba prześpiemy się i będę się z wami żegnać. O, teraz macie fajnie pokazany mój nick. No. I teraz wam jeszcze pokażę mój. Uwaga, i tu macie. Zatrzymajcie sobie na pauzę. Pauza. Um, I sobie wpiszcie ten nick do Robloxa i wam wyskoczę. Mogę nawet wam pokazać. Dobra, to wychodzimy z Robloxa. Na razie wychodzimy z Adopt Me. O, moja koleżanka gra. Ja wam mogę Majus pięć pięć osiemdziesiąt. To jestem ja. Czekajcie, muszę sobie zmienić, bo tam jeszcze jest mój ten stary. Dobra, o. Oficjal. No, no. Oficjalny. Ok, macie mój profil. Wółk obserwuję. No to ja takie obserwuję. I to mnie obserwuje. O. Dobra, pa.